Witam, dzień dobry, Antony Violet się kłania, a znajdujemy się w Paradise Talk Show. Moim dzisiejszym gościem jest Joseph Lazar, z którym dziś przeprowadzę ciekawą rozmowę oraz zadam mu parę pytań.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony ja, Joseph.
A więc zaczynając. Jak y, humor, jak samopoczucie?
No, yy, zanim przyszłem tutaj w ogóle na studio, to trochę tam zjadłem i tak dalej, napiłem się. No, zrobiłem to, że trzeba było jeszcze zrobić na szpitalu trochę. Później przyjechałem. Musiałem trochę czekać, ale co to? A, no i po, troszeczkę byłem podekscytowany na tę rozmowę, bo widziałem, jak wyglądała rozmowa na przykład zero trzy i było dobre. No.
Dobrze, a więc zaczynając. Czy chciałby pan zmienić coś za swojej kadencji?
W sumie nie wiem, czy za dużo się zmieni poza tym, że będę ten pilnował tego, żeby na szpitalu byli tylko wysokiej jakości medycy na służbie, jak i są, którzy wykonują swoją pracę według mnie bardzo dobrze. Czasami przychodzę od czasu do czasu po prostu nadzorować medyków i patrzę po prostu, jak oni tam pracują. Muszę czasami wierzyć, żeby robić, nie wiem, bo czasami ta firma ma problem, bo no niestety powiedzmy, że nie wszystko dostajemy do szpitala za darmo, muszę czasami tam pojechać. Dyrektor tam czasami musi zarządzać i patrzy po prostu, czy wszystko dobrze ten jest. Nie wiem, że na przykład a, że to nie możemy dowieść, że to i tych leków nie mamy już w magazynie, że nie możemy już ich dostarczać, umowa się z nimi skończyła, czy coś. No takie różne niektóre pierdoły.
Mhm. A więc, dlaczego widujemy pana tak rzadko w pracy?
No teraz mała przerwa. Ogólnie wiem, że byłem, jak pan widzi, zaczął się pan okres wakacyjny, tam troszeczkę musiałem jakby co trochę poplanować, e, wakacje jechać, tam wiem, że jest zawsze jakaś y, personel medyczny na szpitalu, więc nic złych, żadnych złych incydentów nie powinno być. Też trochę musiałem się zajmować takimi innymi sprawami, jak właśnie mówiłem. W ogóle, jakby to powiedzieć, zostałem i się przywitałem tam przed niektórymi, to musiałem wyjechać na małą, nie wiem, na niektóre takie spotkania i tak dalej, żeby załatwić nowe kontrakty.
A więc, panie Lazar,
Mhm.
zachodzą słuchy, że pańscy medycy nie potrafią wykonać nawet najprostszych czynności, takich jak resuscytacja.
E, że co proszę?
Pańscy medycy nie potrafią wykonać takich prostych rzeczy jak resuscytacja. Pan coś na swoją obronę?
Yy, plotkami, ale żeby one się były prawdą, to skąd pan ma niby takie informacje? Raz żadnych jeszcze nie dostałem.
Jak już mówiłem na początku.
Jak wiesz, to chcę czernić może sam szpital za to, co robi i no. Że jeszcze do skargi nie przyszło, zawsze może walnąć skargę, nie wiem, podejść do jakiegoś medyka i powiedzieć, a powiedzieć, że ja po prostu jestem na służbie. No jeżeli, jeżeli jest jednak taki problem, to oczywiście będzie trzeba coś z tym zrobić. A mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że no niektórzy są nowi, niektórzy się muszą jeszcze od nowa nauczyć, bo, bo czasami niektóre uniwersytety nie do końca uczyły tak, jak miały uczyć to niestety uniwersytetów, że do końca dobrze uczą.
Okej.
Ogólnie zanim zostają, nasi praktykanci zostają jacyś ten, zostają pełnymi ratownikami medycznymi, to robimy im krótki test, żeby zobaczyć, czy wiedzą, jak się zachowywać, jeżeli coś się stanie, no, nie wiem, jakiś pocisk w jakimkolwiek miejscu, rany różne. O, to mogę zakończyć z tym.
Mhm. Dlaczego pańscy medycy nie, przysie- nie przestrzegają przysięgi Hipokratesa?
No właśnie też się za- zadaję sobie od czasu do czasu takie pytanie i czasami minusy idą takie coś. Chcę, chcę żeby jednak medycy e, tak jakby dostępowali tej całej przysięgi. I troszeczkę niektórym w sumie tam jednej osobie myślę, czy tam dwóch się raz zdarzyło, żeby im to powiedzieć na głos. No ale tak można powiedzieć, że no. Na razie jest dobrze.
Dobrze. A ma pan jakieś wytłumaczenie na to wszystko, co się ostatnimi czasy dzieje w, w szpitalu?
No, jeżeli tak można powiedzieć, to niestety nie mam, bo zanim zrobiłem małą przerwę od pobytu w szpitalu, to no troszeczkę nie dostawałem wszystkich informacji, ale za czasów jak byłem, to no nie było, że skarży było coś złego, ale tak jakby teraz jak słyszę, że negatywne rzeczy same są o tym jednak szpitalu, czego jednak się nie spodziewałem, myślałem, że jednak będzie lepiej, to tak troszeczkę myślę, że jednak powinienem jeszcze częściej wchodzić na całą służbę i powiedzieć, jak wszyscy wszystko ogarniają, jeżeli chodzi o pracę. No to jedynie byłoby tyle.
Dobrze. Dziękujemy panie za wywiad. Mówił do, na, do was Antony Violet, a to było Paradise Talk Show.
Te, wypierdalaj!